Za nami ceremonia ważenia przed galą Fame MMA 19, a ze mną Norbert Daszkiewicz. Witam, Norbert.
Witam wszystkich.
Jak forma, jak samopoczucie, jak zdrowie przed jutrzejszą walką?
Trzy razy spoko. Myślę, że i forma, i samopoczucie, i nastawienie jest, myślę, jak najbardziej okej.
Słuchaj, nie będę cię męczył o samą walkę, bo już na pewno odpowiedziałeś kilka pytań, ale chciałem zapytać ogólnie o sport. Jak zaczynałeś swoją przygodę ze sportami walki, kto był dla ciebie autorytetem?
Wiesz co, na początku jak byłem zapaśnikiem, to gdzieś tam tak jakby najbliżej wzorowałem się na Damianie Nikowskim, moim koledze z klubu, bo trenowaliśmy od 2005 roku, przynajmniej jak ja zacząłem trenować zapasy, razem w jednym klubie. Damian zawsze osiągał tam dobre wyniki, był zresztą medalistą olimpijskim, także takim pierwszym moim jakby wzorem do naśladowania był po prostu Damian, bo był mi taki najbliższy, nie?
Jakbyś się miał cofnąć do tamtych czasów, wiele się zmieniło w sportach walki. Część rzeczy na pewno na lepsze, część może na gorsze. Czy mógłbyś wskazać pozytywy i negatywy? Załóżmy, nie wiesz, sporty walki 10 lat temu, czy 15.
Znaczy sport na pewno zmieniło się na plus to, że gdzieś tam sporty walki są coraz bardziej medialne, nie? No nie mówię zapasy, bo zapasy gdzieś tam się zatrzymały z tą medialnością już dawno temu, ale fajnie, że MMA w Polsce gdzieś tam jest propagowane i fajnie, że Fame tak samo jakby buduje to jakby nie zawodowe MMA, ale z drugiej strony MMA, także ci młodzi ludzie, dzieciaki mogą, wiesz, gdzieś tam się inspirować nawet takimi zawodnikami z Fame'u, iść na trening, gdzieś tam zmieniać swoje życie, gdzieś tam po prostu dbać o swoje zdrowie, gdzieś tam po prostu i tyle, myślę, że to jest dobre.
MMA wyparło zapasy, wyparło boks, jest teraz definitywnie sportem walki numer 1 w Polsce. Jak myślisz, jaka jest główna przyczyna?
No wiesz, no widowiskowość, nie? I chęć oglądania tego, nie? No jednak jak coś, wiesz, ludzie chcą oglądać coś, no to idzie do przodu, nie? I się rozwija tam, gdzie są pieniądze, znaczy tam, gdzie są ludzie, którzy oglądają, tam są pieniądze, tam jest dużo szumu i dlatego MMA idzie do góry. Myślę też dlatego, że MMA to jest konfrontacja wszystkich sztuk walk, nie?
Mhm.
I dzieje się najwięcej, można zmierzyć kickboksera z zapaśnikiem, tak jak to kiedyś początkowe MMA były, to stricte byli, wiesz, zawodnicy z każdej dyscypliny i jeden nie umiał boksować, drugi nie umiał się kulać w parterze i się tak konfrontowali, nie?
Tak, tak.
Teraz to wszystko już jest jako jeden sport, także myślę, że ta widowiskowość, nie? W MMA daje taki największy jakby bodziec, nie?
Mhm. Jakbyś miał wybrać jednego freak fightera bez przeszłości stricte sportowej, który twoim zdaniem jest najbardziej utalentowany?
Ale chodzi ogólnie o dziewczyny i no to według mnie jakby, wiesz, ja trenuję Martę Linkiewicz i myślę, że ona jakby przeszła największą metamorfozę taką jakby z osoby, która jest antysportowa i w ogóle taka jaka była, a jest teraz jakby sportowcem, nie?
Tak, tak, jasne, jasne. Mhm.
I przeszła dużą metamorfozę i psychiczną, i fizyczną, także myślę, że ją bym wskazał, nie?
A czy myślisz, że byłaby w stanie za jakiś czas skonfrontować się na zawodowych galach?
Ja myślę, że na pewno jest w stanie, bo trenuje jak zawodowiec, wiesz, już ma coraz dłuższy staż, a dalej jest młoda, także ja myślę, że nie wiem, czy będzie walczyć zawodowo, bo wiadomo, że tam mogą mi nigdy nie zapłacić tyle, co zapłacą mi w walkach freakowych, ale myślę, że na pewno jest w stanie być na równym poziomie z dziewczynami, które walczą zawodowo za jakiś tam czas, nie?
Jasne. Dzięki serdeczne i powodzenia w jutrzejszej walce.
Dziękuję bardzo.